Jak przyjmować cierpienie? Można by powiedzieć, dla nas to cierpienie to krzyż. Może być też oblicze krzyża w cierpieniu. Witaj Jezu, opuszczony i ukrzyżowany, tak możemy powiedzieć. Pamiętam kiedyś spotkanie, konferencję księdza Eugeniusza Dudkiewicza, który jest założycielem ruchu hospicyjnego w Polsce. Wtedy on już jest świętej pamięci. Kiedyś odwiedził nas w Łabuńkach w naszym hospicjum dla terminalnie chorych i bardzo mocno przeżyłem to porównanie, które on tam w konferencji użył. Porównał łóżko chorego do ołtarza. Łóżko chorego do ołtarza. Oczywiście chory, który wierzy, chory, który patrzy na swoje doświadczenie cierpienia w duchu wiary i jest w stanie jakby połączyć to cierpienie z cierpieniami Jezusa. Panie Jezu, oddaję Ci to cierpienie. I wtedy to łóżko Jego, czy to w szpitalu, czy to w domu, czy to w domu opieki społecznej, może stać się ołtarzem. I dlatego ci, którzy chodzą blisko ołtarza, powinni być w odpowiednim stroju, tak jak kapłan nie przychodzi normalnie w stroju plażowym do ołtarza, tylko w odpowiednim stroju, ponieważ chodzi o szacunek, szacunek do męki, męki pańskiej. Tu cierpi, umiera, zmartwychwstaje Jezus. Także przy chorym, jak idziemy do szpitala, uświadommy sobie, tam cierpi Chrystus w tym człowieku, w tym człowieku, który... Stąd kapłan całuje ołtarz, kiedy rozpoczyna Eucharystię. Jeżeli oddajemy szacunek choćby choremu przez jakiś gest czułości, to właśnie jakbyśmy całowali samego Chrystusa. Cierpienie człowieka połączone z Chrystusowym cierpieniem może stać się sanktuarium, czymś świętym. Sanktuarium ludzkiego cierpienia w Chrystusie. Tylko jest możliwe w Chrystusie. I, i dlatego tak ważny jest Jezus. Tak ważny jest Jezus w życiu chrześcijanina i w w tajemnicy cierpienia ludzkiego, tak? Bez niego nie zrozumiemy, dlaczego cierpienie, dlaczego choroba, dlaczego mamy umierać. On pierwszy już to wszystko rozwiązał. Nie możemy rozstawać się z krzyżem. On tłumaczy wszystko. Tak? Jezusowy krzyż dla nas, dla chrześcijan jest rozwiązaniem. Oczywiście potrzeba wiary, potrzeba zrobić ten wysiłek. Każde cierpienie, drodzy, nasza samotność, swego rodzaju cierpienie duchowe, psychiczne, depresje, fizyczne cierpienia, lęki, nabierają znaczenia, jeśli je połączymy z wiarą, z Jezusowym cierpieniem.